Dzień dobry moi kochani, z tej strony Płodny Bigos, dzisiaj jest ze mną.
Młoteczka!
A to październikowa kuchnia pełna bigosu.
Piździernikowa się mówi.
Piździernik, dobrze, piździernikowa kuchnia pełna bigosu.
Kotku, zrób to dla mnie dziś tu, na laurowym liściu, na kiełbasie i na boczku, proszę cię, kotku, zrób to dla mnie dziś tu, na laurowym liściu, jesteś tą jedyną w sercu, noszę cię. Ugotuj mi bigos.
Rób mi naleśniki!
Tak, więc jeżeli chodzi o to, dzisiaj będziemy robić trzy dania standardowo. Na pierwszy ogień idą naleśniki. Na drugi ogień idzie pizzaburger i potem zrobimy tort czekoladowy.
Nom, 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 nom.
Mm. <laughs> W ogóle chciałbym przypomnieć, że zaczyna się październik, a to oznacza, że będą chujowe dni, w sensie pogody będzie padać, będzie brzydko, brudno, będziemy chorować, a studenci wracają.
Idealnie.
<laughs> No ja wiem, że ty się cieszysz.
Ja tak najbardziej lubię. Najbardziej lubię, jak cały świat choruje. <laughs>
Ale jak ja idę na rano i pada deszcz?
To weź parasol i płaszcz przeciwdeszczowy.
Hmm, super. A i chciałem jeszcze...
Takie gumofilce ci kupię, takie kaloszki, wiesz, chamskie za sześćset złotych, nie?
<laughs> Takie żółte najlepiej, wiesz?
O, tak, i będziesz w nich chodził. I do tego żółty parasol i czerwony płaszcz przeciwdeszczowy, taki z foliówki zrobiony.
I najlepiej jeszcze taki w kropki na Biedronkę, nie?
O, tak.
Ale wiesz, że kiedyś miałem żółty parasol, taki z Pikachu był.
<laughs>
Ale to było jeszcze wtedy, kiedy nie było Pokémon Go. Jeszcze Bigos był mały i miał, nie wiem, tam chyba z sześć lat. Hmm?
To nie taki mały, na grilla w sam raz jest. Nawet trochę za duży, powiedziałabym.
No, pokroi ci będzie, nie?
Naleśniki rób, a nie ty tam będziesz o pi- Pikemonach rozmawiał ze mną i parasolach.
No. No i my jak zawsze. Chciałem tylko jeszcze przypomnieć, że studenci wracają do szkół. <laughs> No.
Chyba na studia.
No, na studia, na uczelnię, cokolwiek. Dzisiaj w ogóle moja kumpela się ten żaliła, że musi iść do szkoły. Dobra, gramy.
Graj.
E, patrz, mamy takie do wyboru, takie rzeczy.
To ja chcę tę z kupą.
Jak, to, to <laughs> super. Zrobimy naleśniki z kupą. Patrz. I teraz t- takie rzeczy, bo ty nigdy nie grałaś takie rzeczy, nie?
Rób.
Udawaj, że ten, że jesteś zaskoczona.
No a kto, kto, za, kto w ogóle zaczął modę na takie gry? Powiedz ty mi. Oczywiście, że Młotka przecież w swoim Cooking Academy na live'ie. Ale nie, Młotka, ty nigdy nie grałaś.
No pewnie. <laughs> No Młotka, ty nigdy nie grałaś.
To
No miałeś udawać, wiesz, nie?
weź odejdź w ogóle, zgapiłeś ode mnie grę, jeszcze Młotka nigdy nie grałaś.
<laughs> No co zgapiłem? Nawet nie gram w tą grę, a proponowali mi, słuchaj.
Co?
Proponowali mi, żebym grał w Cooking Academy.
Cooking Academy? Ale to jest lepsze niż Cooking Academy.
Serio?
Tak, bo tutaj się wyciąga rzeczy i tak się bardziej robi.
Mm, ja nie wiem, bo w, bo w Cooking Academy trzeba umieć angielski, a wiesz.
Bełtaj, bełtaj.
Ja...
No i co ty tak to zamieszałeś dwa razy i już?
No, widzisz, to jest takie, wiesz, jestem jak Ewa Wachowicz. Hmm? Ostatnio oglądałem.
No niech będzie.
E... Słuchaj, i takie ten, bo kiedyś wziąłem po angielsku e, i <laughs> wyszły jakieś dziwne rzeczy. <laughs> Także teraz...
Ale patrz, jakie marnotrawstwo naczyń.
Czemu?
Bo już trzy miski ubrudziłeś, później trzeba będzie to zmywać. A jak ja robię naleśniki, to wszystko wrzucam w jedną michę.
No, no widzisz, no to, no to proszę, no to zrób własną taką grę. To by była idealna, słuchaj. Byśmy zrobili na przykład...
Wszystkie potrawy jednogarnkowe, a później jeszcze taki, wiesz, symulator zmywania, nie?
No, wiesz co, <laughs> ale to zmywanie to byś mogła sobie odpuścić, naprawdę.
<laughs> No i popatrz, i znowu trzepaczkę znowu będziesz brał za każdym razem i znowu będzie zmywania pełno.
<laughs> Nie, e. Zobacz, została tutaj.
No dobrze, no i jak to wygląda?
O, widzisz? O.
Czemu nie robisz tego mikserem?
Aha, i odłożyłem, słuchaj. <laughs>
Taką brudną.
No.
O, te, teraz jeszcze łopatkę ubróć, no najlepiej.
<laughs> No. Słuchaj, no co, no żyjemy w bogatym państwie, trzeba sobie ten, korzystać z życia, nie?
Mmm, kupa.
No. No nie, ej, no to są kawałki pysznej czekolady na pewno.
No i na czym ty to będziesz robić?
Ty patrz jakie... No, <laughs> co to jest?
Bo wiesz co, ci się w dupie przewraca i masz specjalne urządzenie do robienia naleśników.
<laughs>
Ja robię na patelni, no ale co kto może, kto bogatemu bigosowi zabroni?
No właśnie.
O, najlepiej jeszcze olej w sprayu.
<laughs> No właśnie, tak chciałem to <laughs> olej sprayu. W T F, nie? Patrz, łopatkę jeszcze sobie tu weźmiemy.
A później trzeba będzie to wszystko zmywać.
No nie ja, chochlę jeszcze weźmy.
No włącz.
Dobra, włączymy. Ale no to nie jest marnowanie, bo na przykład jak bierzesz olej, to tak nalewasz i nalewasz, a tutaj tylko spryskasz i jest.
Ale tu nie chodzi o, o marnowanie, tylko wiesz, jaki taki spray olejowy jest drogi?
No nie wiem w sumie.
Ja to kurde się męczę zwykłą patelnią i zwykłym olejem, a tutaj proszę bigos.
No, no, spray po sprawie, nie? Wiadomo. Trzeba sobie ułatwiać życie, nie ma.
Zjarasz to przecież.
O, patrz, jeszcze łopatkę sobie ubrudzę.
A bo to są takie pancake'i, a nie takie naleśniki, naleśniki.
No, trochę tak.
No weź już, napraw, no bigos, bo spalisz.
No, czek, no. No, ja się zapatrzyłem.
Później ja będę jeść spaloną, zważoną czekoladę.
No, no przed chwilą to była kupa, więc <laughs> się zdecyduj.
No teraz to już na pewno będzie smakować jak kupa.
No, dzięki. Nie, bo ja na pewno zrobię tak dobrze, że będzie super smakować.
No już to widzę właśnie.
Hmm? Patrz, o, nawet musimy czekać, żeby ten ładnie było.
O, zobacz jak super. Nic się nie przypala.
Aż pies umiera, jak to widzi.
<laughs> Nie, ej, nie, to...
Nie wiem, czy się pies nagrywa, czy go słychać.
Nie wiem, coś tam go słyszałem, ale nawet jeżeli będzie go słychać, to wiesz. To w następnym odcinku zrobimy rolatki.
Dobrze.
<laughs>
Ale no i popatrz, i zostało ci ciasto i się zmarnowało.
No.
Ja bym jeszcze jednego naleśniczka usmażyła, ale nie, to bogatemu zabroni się, przecież prze, przelewał bigosa, no.
<laughs> No pewnie. Teraz tak wiesz, do śmietnika pachnie.
No.
Nie, ej, ja na pewno bym wykorzystał, zrobiłbym dodatkowy naleśnik. Taki wiesz, malutki, nie?
Tak. I bym go zżarła na bieżąco.
Dobra, czekaj. Bita śmietana. Ej, <laughs> kolejną chochlę bierzemy.
No i kto to będzie później?
<laughs>
Ja, ja nie zmywam.
Dobra, ja też nie zmywam i tak zostanie.
Będzie nowa forma życia w zlewie.
O Jezu. Ty patrz, to cukier puder był.
Ja pierdziu, jakie to musi być słodkie. No gdzie tą kurde bitą śmietanę na gorącego naleśnika? Przecież to się zaraz rozpuści wszystko.
Patrz, nic się nie rozpuściło, bo to jest taka gotowa grafika i patrz jak ładnie stoi.
Mhm. Z plastiku te naleśniki.
No, ej, patrz i przez ciebie nie dostałem pięciu gwiazdek, a zawsze dostaję.
Ale to, to, to trzeba było lepiej smażyć naleśniki, bo to wszystko przez to, że nie ten, nie wykorzystałeś wszystkiego, zmarnowałeś tam.
No. No, pokażcie kobiecie, że umiecie gotować, nie? I patrzcie, co się dzieje. <laughs> Halo?
Halo, ja cię nie, ja cię słucham, ja po prostu patrzę, co tu się dalej będzie działo.
Patrz.
Czemu ona ma fioletowe oczy?
Stoimy w mi.
Co naćpie?
No bo to jest Girls Go Games i to jest wszystko różowe.
No dobrze. No to...
Ale zobacz, wszystko stoi i nic się nie ten. Nic się nie rozpływa.
<laughs>
<laughs> Dobra, to lecimy robić pizzaburger. Dobra, i mamy pizzaburger, słuchajcie, próbowałem jakoś dopasować mniej więcej, żeby było tematycznie i sobie tak pomyślałem. W The Sims cztery, naszej ulubionej grze, którą kochamy i od premiery cały czas gramy, jest coś takiego jak tort pizzowy.
Najlepszej.
No to tak...
Burgerowy.
No, burgerowy, patrz, no. O!
No i reklama, i najlepiej.
<laughs> I zepsułem! A tak ładnie przygotowałem.
Bigos!
Dobra, jest. Ej, a, mm, dobra. Okej, najpierw musimy wymieszać mięso. Duża miska. Przyprawy włoskie.
Mhm.
Słuchaj, już takie fajnie przygotowane, nie? I w tackach.
Mhm.
Włoska kiełbaska.
Włoska kiełbasa i mielona wołowina. No niech będzie.
Mm, takie gotowe z Lidla, takie w tych, tych paczuszkach, nie?
Mm.
Takie najlepsze. Mm.
O tak. Piszą wołowina, a wszyscy wiedzą, że to z sierocińca.
Pa, jak się przelewa. <laughs> Jezusie, nie! Nie, to wcale nie jest sierocińca.
Albo z oddziału położniczego, tam wiesz. W sumie tak trochę wygląda jak łożysko.
No, o, fu, nie. Chociaż Kim Kardashian chyba jadła własne łożysko, nie?
Tak. Smacznego. <laughs> No to robimy burgera z łożyska Kim Kardashian.
Dobra, pa, pa jak teraz przeleję. No nie! <laughs> Nie, e.
<laughs> Tak.
Ej, no ta seria była taka super grzeczna.
No to po co mnie zapraszałeś?
No myślałem, że... <laughs> Dobra, nieważne.
No wiesz co, Bigos? Teraz to jest mi przykro prawie.
Dobra. Tak?
<laughs> Tak.
Jest, w końcu udało mi się.
O, patrz jakie ładne łożysko.
No, tak ładnie ułożyłem, słuchaj. O, dwie gwiazdki, ej.
No bo spieprzyłeś, no.
No co? Wszystko ładnie zrobiłem. Dobra, nieważne.
Dupy zrobiłeś.
E, masło, słuchaj, tak ładnie położone już na talerzyku. Pepperoni. Łopatkę i mozzarella. E, nie lubię mozzarelli.
Ja lubię.
Dla mnie jest taka...
Za to nie lubię papryki duszonej i smażonej, bo mam po niej zawsze purozaury.
<laughs> Jezusie. No ładnie.
Takie patronusy puszczą!
<laughs> No właśnie, nie chciałem do tego nawiązać, ale mówię, nie, powstrzymaj się, Bigos, spokojnie. No ale... <laughs> Dobra, włączamy. O, o zobacz, jakie ładne.
Nie oparz się.
Hmm?
No, super rada.
O, widzisz, jakie te gry są?
Przecież każdy, kto <laughs> używa ognia i gorących rzeczy, liczy na to, żeby się oparzyć. O, jak masełko roz-, roztopiłaś.
A, nie ma już teraz w sprayu, nie?
A?
Oleju.
Mm. Chociaż kurde, na maśle tego burgera przecież będzie tak tłuste, że się będzie można zżygać.
<laughs> Super będzie, najlepsze tłuste będzie.
Łożysko na, na tym. Na...
Jeszcze mozzarellę dodamy.
Ojej, jeszcze do tego mozzarellę, która wytopi tłuszcz. Nie, Bigos, ja tego nie jem.
<laughs> I pepperoni, słuchaj, wszystko tutaj cebula, papryka.
Nie, w ogóle... A, moje arterie zaciskają się na samą myśl o tym, co tutaj jest.
<laughs> Mm. Żółty talerzyk. Sos Marianna.
O. Z Marianny.
<laughs>
Ewentualnie sos Mariana. Taki, wiesz, z Biedronki i z Grochówy.
Co tu jeszcze? No, fu. Czarne oliwki.
No weź się spali, szybciej to wyciągaj się, kurde, grzebiesz strasznie.
No czek, ale no oglądałaś kiedyś Ewa gotuje?
Grzyb, grzybki marynowane. To mam nadzieję, że to takie halucyno-, halucynogenki są.
No specjalnie dla ciebie, żebyś zjadła.
Wiadomo, nom, nom, nom.
No, <laughs> czekaj, jeszcze trzeba dodać sos z Marianny.
Do tego tłuszczu z syfem jeszcze sos. O ja pierdzielę. Nie, ja tego łożyska nie jem, bez kitu.
Patrz, patrz, jakie te...
Nie, nie, ja puszczam pawia, nie?
<laughs> Patrz, i jeszcze mozzarellę tutaj dodamy.
Jeszcze więcej. O, o, je, o, je, o bogowie, nie!
O, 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 się roztopiło.
<laughs> Przecież to się nie nadaje do jedzenia, Bigos, coś ty to ugotował.
<laughs> Super.
Kupa tłuszczu, głównie kupa.
No, <laughs> nie, kupa była poprzednio, teraz jest super. Ale zobaczysz następny krok, jaki zrobimy super. O, odłożymy.
Nie, ja tego nie jem.
O, dwie gwiazdki, prawie trzy.
No bo widzisz, bo słabo zrobiłeś.
<laughs> Co? Ale co miałem tam dodać?
Nie wiem, ale kurde.
No nic w lodówce nie było. Patrz, opiecz bułki.
No i kolejna patelnia, później trzeba będzie zmywać.
No, <laughs> to właśnie chciałem powiedzieć, że nie mogliśmy na tamtej patelni tego zrobić, nie? Patrz.
No w sumie nie mogliśmy, bo była tak otłuszczona. Nie, następne, następne masło. Weź, że ty tego masła nie dodawaj, przecież ja pierdzielę.
Dobra, i, i znowu łopatkę brudzimy. Dobra, nie używamy masła.
Nie da się, musisz użyć.
No i patrz, <laughs> nawet doniczki nie mogę ściągnąć.
To za głupia gra.
No dobra, no co?
Ty będziesz tego łożysko burgera jadł.
No ale młotka, popryskałem ci sprayem i nie. Dałem ci masło, nie. No,
No kurde, widzisz, że to ma kilokalorii, przecież sam tłuszcz.
no to następnym razem weźmiemy tefala, tam nie trzeba w ogóle tłuszczu do, do ten, dodawać.
Pozdrawiamy absurda. Następnym razem skoczę do K F C i wypiję olej z frytury, wyjdzie na to samo.
<laughs> A właśnie oglądam, w ogóle patrz to, co teraz będzie się działo.
No.
Pach.
Przecież ta bułka cała nasiąknie tym syfem.
No.
O bogowie, i jeszcze do tego ta... Nie, Bigos, co ty mi każesz?
Patrz, a.
Nie, ja w ogóle nie, Bigos.
I zobacz, i jeszcze jedną bułeczkę w tłuszczu utopimy, nie?
Eee, żygam.
<laughs> Patrz jak ładnie. W ogóle chciałem ci...
I zaraz przyjdzie Magda Gessler i powie, co to za gówno mi tu podajesz? Przecież to jest ten tłuszcz.
No. <laughs> I włosy, nie? Do tego, do hamburgera.
Tak, i kurz z wiatraka.
<laughs> ale, ale chciałem tylko przypomnieć, że oglądałem, ost- przypomnieć, nawiązać, anegdotka taka mała. Oglądałem ostatnio jakiś program i okazało się, że w frytkach z McDonalda jest silikon.
Smacznego.
No, także, dobra, połącz bułeczki, słuchaj.
Przy odrobinie szczęścia pójdzie w cycki. <laughs>
No, ej, ale to by było boskie, nie? Tak sobie jesz frytki, jak buf.
No.
<laughs> Patrz, kolejny talerz wykorzystujemy. Ale zobacz, jaki ładny, tutaj ze wzorami takimi.
Ohydny jest. Ohydny i kolejny do umycia.
<laughs> Nie ty będziesz go myła.
Całe szczęście.
Ej, patrz, jeszcze będzie...
I znowu łyżka, i znowu ten sos z Mariana.
<laughs> Patrz, ale... O, i jeszcze łopatka. Ej, słuchaj to, żeby połączyć te wszystkie rzeczy, ile rzeczy... Te wszystkie rzeczy, ile rzeczy potrzebujemy. Okej.
Co to jest?
Parmezan.
O, ja pierdzielę. No dobra, no łącz to.
<laughs> Łącz, łącz to. Tak jak w tym, w tym filmie. Lej te kole, nie?
Tak.
<laughs> Patrz, patrz jak teraz ładnie. O, i do bułeczek tutaj ten, poleję ci Marianny.
Ja, ja cierpię, jak na to patrzę.
<laughs> Następnym razem zrobimy coś, nie wiem, z tego, z wege.
Ja tam pieprzę wegę, byleby to jadalne było. Przecież, o ja pierdzielę, nie, nie.
Patrz, mm.
Ale przynajmniej ładne M zrobiłeś jak młotka. Ja tego jeść nie będę, nawet jeśli jest podpisane mną.
No właśnie. <laughs> Młotka Magda Gessler.
A, a mówisz, że trzeba <laughs> łopatką.
No.
Ja to bym tak, wiesz, z talerza na talerz jebła i na razie, nie?
<laughs> Tak pięścią, nie? Wow. Pff.
Dokładnie.
Dobra, patrz, patrz jak ci ładnie jeszcze przykryję.
Ja tego nie jem.
Ej, chyba się gra zwiesiła.
Od tłuszczu, kurde, i cholesterolu. No i oczywiście znowu reklamy Bigos, coś ty tu zrobił.
O, ej, no co się dzieje z tą grą? Patrz, gotowe, łączny wynik dwie gwiazdki.
No i kurde, i słabo.
No, ej, ale no nie, bo jestem zawsze dobry w te gry.
No dobra. Nieważne. Lecimy robić tort, może tort zjemy.
O, taki trochę jak w portalu. Tylko trzeba wyciągnąć te dwie ze środka i wstawić pomarańczową świeczkę.
Dokładnie tak. O, to by było piękne. Ale w sumie możemy potem przerobić to w programie, żeby tak wyglądało. Hmm?
Mhm.
Dobra. I robimy e, tort czekoladowy. Mm. O, i słuchajcie, jakie ładne miseczki.
O, jakie urocze!
O, no i no i tak, i właśnie na tym polega ta seria. Wszystko jest super urocze, nie? I, mm. Dobra.
Moja babcia takie miała u siebie w kredensie, po czym je wywaliła, bo stwierdziła, że są chujowe i dała, w sumie miała rację, no ale to tam.
<laughs> Dobra, no są chujowe.
Zaczęła kury w takich karmić, bo stwierdziła, że z taką porcelaną to tylko kury mogą z tego jeść.
<laughs> No, nie, moja babcia była lepsza, która z nalewki ten, miała nalewkę i wiesz, nalewka wypita i co zrobić z wiśniami, które były, dodała kurom.
<laughs> Ale to jest, to jest bardzo dobre posunięcie, bo później bierzesz, zabijasz takiego kurczaczka, wrzucasz do piekarnika i od razu masz już odpowiednio przyprawionego w środku.
<laughs> Yy, no jeżeli tego nie wyciągnęłaś, no to smacznego.
<laughs> Ciekawe, jak smakuje taka kura na kacu.
<laughs> Jezu. Nie wiem, w każdym razie fajnie chodziło z tego, co słyszałem. Patrz, ile masła teraz ci dodam.
Ale to do tortu, więc wiesz. To jest pewnie mój retort urodzinowy.
Dobra.
<laughs>
Tak, nie, ej, słuchaj, ej, to będą ten, to jest tort na y, drugie urodziny The Sims cztery. Hmm?
Hmm? Dobrze. Cukier, puder, naprawdę?
Patrz, i o, jak, jak jajka super rozbijam.
Tylko skorupki nie wrzuć.
No nie wiem, gdzie się skorupki <laughs> pojawiają, ale...
Albo zostaw, będzie takie trochę crunchy.
No, nie, nie, no, może, ej, ale w sumie...
<gasps> Kokaina będzie!
No pewnie. Patrz, mąkę.
Hej, koka, hasz, L S D. <laughs> Ta zabawa po nocach się śni.
<laughs> Pięknie.
Mm?
Patrz, ile koki dodajemy.
O, koka.
I love koko. <laughs> Patrz.
O, i jeszcze puder do bakania.
<laughs>
<laughs> O, to, ten tort coraz bardziej mi się podoba, wiesz?
Będzie najlepszy torcik. Ej, patrz, czas nam się skończył.
Jak?
No, bo tu jest czas się odliczał do góry.
To nic dziwnego, że ty wszystko robisz jak kupa, skoro ciągle nie wyrabiasz.
Ale patrz, jaki ładny...
<laughs> I dostajesz jedną gwiazdkę.
<laughs> Ej, no nie. E.
<laughs> Jesteś słabym cukiernikiem.
Dobra.
No to weź się teraz pośpiesz.
Patrz, jaka różowa.
Smaruj, smaruj!
No czekaj.
Grota Nestle czeka.
No <laughs> nie, nie. No fu.
O, jaka grota Nestle.
O, o.
O.
Czekaj. Upiec ciasto.
No to wrzucaj. Szybko, Bigos, szybko!
No nie stresuj mnie, bo potem źle porobię.
Szybko, Bigos! Jeszcze dmuchaj na to, żeby się szybciej robiło.
<laughs> Dobra.
Tylko się nie popasz.
Odstaw do wystygnięcia na kilka minut.
Przynajmniej na godzinę, kurde, na kilka minut. Robili kiedyś ciasto w życiu.
Patrz, nie użyłem żadnego ten, na, narzędzia, żeby...
No bo tu możesz już ręką, bo to w końcu wiesz, cukiernictwo. Zresztą to brązowe, ręce brązowe, nikt nie zauważy różnicy.
<laughs> W sumie. Dobra, odklejamy papier. O, a teraz czekamy znowu, aż wystygnie. <gasps> Patrz, pięć gwiazdek!
Wszystkie gwiazdki, bo widzisz, bo cię po, po, pośpieszyłam trochę, aż się kurde, normalnie jąkam dzisiaj przez ciebie.
Patrz. A? Z miłości.
Double cream.
<laughs>
<laughs> Brzmi jak tytuł pornosa, nie?
Ja nie wiem, co ty, młotka, oglądasz.
Nie, nie, ja w ogóle nie. Ja, ja już się nic nie odzywam.
Czekaj, czekamy. O, i znowu, zobacz ile masła. Cała kostka.
Ta.
Cała. O, i miod. Miod.
My dzisiaj wszyscy bardzo po polsku. Zwłaszcza ja z jąkaniem się. No daj tą czekoladę w końcu, ja pieprzę. No przecież znowu ci czasu braknie. Mieszaj, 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 mieszaj.
No nie, nie,
I go szybciej, szybciej rób.
nie. Trzeba...
Szybciej rób. No i popatrz, jak to wygląda. Bełtaj.
No bełtam to, patrz jaką mam super różową łopatkę.
Bełtaj. I wlewaj do miseczki, bo się przypali.
Uh! Pa, nic się nie przepaliło i wszystko jest...
I super.
Ale w ogóle jak to wygląda, nie?
I można od razu dać kurom w tej porcelanie.
<laughs> Nie, my to będziemy jeść.
Ja nie będę tego gówna jeść.
No, to nie jest gówno.
Smaruj, bigos!
No, smaruję.
Smaruj!
A, teraz tu. No.
<laughs> Nie umiesz.
<laughs> Nieprawda, patrz jak super ładnie wszystko się posmarowało.
Bo ci pomogłam.
Ci pomogłam.
Ci pomogłam.
<laughs> O, migdały. Okej.
No fajnie, że...
Okay. <laughs>
Rób wisienki.
Ale chciałem najpierw te kawałki czekolady, a nie mogłem.
Ale oni wiedzieli lepiej, co chciałeś dać.
I ile gwiazdek?
O, nom, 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 nom.
<gasps> Patrz, i znowu pięć mamy gwiazdek.
Jej! Retort specjalnie dla nas. Twój wynik trzy tysiące siedemset.
Mm.
Cudownie.
Patrz, jak ładnie zrobiłem wszystko, nie?
Pięknie.
I zobacz, i najedliśmy się, bo mamy naleśniki, i pizza burger, i tort.
Ja pizza burgera nie jem.
No. Jezu, ty jesteś tak chuda, że powinnaś zjeść tego, ten pizza burger.
Jestem tak chuda, bo nie żrę pizza burgerów. <laughs>
<laughs> Aha.
Nie, bez kitu. Kijem przez szmatę bym tego nie tknęła.
W ogóle jakbyś wzięła tak w szmatkę, nie? Ten pizza burger i tak ścisnęła, tak pełno tego, nie? Oleju wyleciało.
Nie, tam było tyle oleju, co na włosach Majdana. Daj spokój, ohyda.
O fu. No, nie, teraz nie ma. Teraz Rozenek bardzo ładnie dba o niego.
<laughs> Mówisz, robi mu test białej rękawiczki na włosach codziennie.
<laughs>
<laughs>
No. No w sumie. Nie mów do mnie teraz.
<laughs> Ja, ja coś czuję, że tutaj pozew się szykuje, wiesz?
No nie, ej, ale tyle nagraliśmy rzut okiem na i nic.
Zamknął kanał Bigosa, na, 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 pozwie go Rozenkowa, na, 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 na.
<laughs> No przynajmniej, przynajmniej nagram sobie vloga z Madzią.
Z więzienia chyba.
<laughs> Ale nagram i będzie super.
Hmm? Pójdziesz do więzienia i od, od razu siedzisz normalnie, czy grypsujesz, a Bigos oczywiście grypsuje.
Będzie...
<laughs>
<laughs> Dobra, Młotka, bo, bo skończyliśmy już gotować, wszystko stygnie, trzeba jeść.
No to żyj, ja tego nie ruszę.
<laughs>
A rączki umyłeś przed gotowaniem?
Tak, zawsze.
To tym bardziej tego nie ruszę.
Zawsze myję, albo w rękawiczkach robię.
Mhm, na pewno.
<laughs> Takich ogrodowych, wiesz, nie?
Ja poproszę tylko naleśniki z kupą.
A tort?
Tortu nie zjem, bo jest kurde z tymi, z migdałami.
No to ci sczepne migdały.
<laughs> Ty mi nic nie szczepuj związanego z tym tortem.
<laughs>
Zwłaszcza, że tam był double cream.
Double cream był mistrzowski, ale na przykład zobacz, minęło dwadzieścia minut, a tu dalej krem jest ten na stojąco.
Mhm. <laughs> Bo wiesz, przy mnie nic nie opada.
<laughs>
<laughs>
Nie wnikam, dobra, kończymy, Młotka, bo za, za długo. Ja wam bardzo dziękuję.
Co za długo super jest przecież.
No może zróbmy jeszcze jedno danie. <laughs> Nie, starczy dzisiaj Gears Go Games, bo dwadzieścia minut to jest wystarczająco, żeby, wiesz, dać sobie odpocząć mózgowi i zobaczyć piękne, genialne gry dla dziewczyn.
Mózg jest przereklamowany.
Mówisz?
Tak. Ja swojego dawno nie mam. Używam buli fantomowych. <laughs>
Mi się najbardziej podobało, jak było to atak zombie i było podpis, że zombie jedzą mózgi, jesteś bezpieczny. <laughs>
Ja zawsze jestem bezpieczna przed zombie przecież.
No, ja w sumie też.
Dobra, my tu pierdu pierdła, żarcie stygnie.
Koniec.
Kończ to w końcu.
Koniec, kończymy. Ja wam bardzo dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną. Dziękuję Młotce, że pomagał. <laughs> Kurwa. <laughs> Że była.
Proszę bardzo.
<laughs> E, a ja was zapraszam na wszystkie linki, które są w opisie.
Fajnie musi się zgadzać.
Zapraszam do kanału Młotki, jeżeli jej nie znacie.
Jasne, że mnie nie znają.
Taka niepopularna y, vlogerka <laughs> modowa.
Ja pierdzielę.
<laughs>
<laughs> Ostatnio kupiłam sobie bajeczne ciuszki i musicie to zobaczyć.
I genialnie dobiera kolor fotela do y, koloru tapet, więc musicie ją koniecznie zobaczyć. I zapraszam was już za miesiąc do kolejnej Kuchni Bigosu. Także trzymajcie się i do zobaczenia.
Pa!